Dzień dobry, chwała Bogu, witam Was bardzo serdecznie w tym pięknym dniu, wiosennym dniu, kiedy zbliżają się święta Wielkiej Nocy. I przy tej okazji niejako naturalnie nasze myśli wracają do tematu śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Dlatego też chciałbym podjąć wątek dotyczący ostatniej wieczerzy, nazywanej też Wieczerzą Pańską, a więc ustanowionego przez Chrystusa prawdziwego święta chrześcijan. Dlaczego też warto o tym mówić? Otóż ostatnimi czasy słyszymy o bardzo różnych nowych trendach w dziedzinie tej właśnie. Otóż, jak wiemy, już nie będę wspominał o tradycyjnych kościołach, które przekształciły ten zwyczaj w swego rodzaju jakieś odmienne, nazywane komunią, czy też innymi. Natomiast nawet i w ewangelicznym chrześcijaństwie spotyka się czy to szwedzki stół, czy inne jakieś takie indywidualną wieczerzę pańską i jeszcze inne zwyczaje, które dalekie są od tego wzoru. Dlatego pierwszy odcinek z tej serii chciałbym poświęcić temu, jak wygląda Twoja i moja wieczerza pańska i czy jest to czas, do którego podchodzimy prawidłowo. Sam Jezus powiedział, kiedy dzielił chleb i kielich, powiedział do uczniów tak: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane. To czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie, na pamiątkę moją. Natomiast apostoł Paweł mówi, że wy, kiedy się schodzicie w zborze, nie spożywacie w sposób należyty wieczerzy pańskiej. I czytamy o tym w pierwszym liście świętego Pawła do Koryntian. I dalej czytamy w tym 11 rozdziale: przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niechże więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niech je z chleba tego i z kielicha tego pije. Albowiem kto je i pije niegodnie, nie rozróżniając ciała pańskiego, sąd własny je i pije. Dlatego jest między wami wielu chorych i słabych, a niemało zasnęło. Bo gdybyśmy sami siebie osądzali, nie podlegalibyśmy sądowi, gdy zaś jesteśmy sądzeni przez Pana, znaczy to, że nas wychowuje, abyśmy wraz ze światem nie zostali potępieni.
Ten fragment niesie ogromny ciężar w związku z tym, że Bóg, chcąc, aby ta uroczystość została poprawnie i właściwie zrozumiana i praktykowana, Bóg włącza się i podejmuje działanie, które sądzi. Ale drodzy, nie potępia, nie odrzuca, ale pracuje nad Kościołem po to, aby to było poprawnie. A więc Pan Bóg wychowuje, bo z miłości swojej chciałby, abyśmy zrozumieli i uszanowali, czym dla Niego jest ofiara Chrystusa. I wspominali ją w sposób godny i poprawny, należyty, tak jak różnie to oddają przykłady Biblii. A zatem, po pierwsze, godnie to znaczy z takim właściwym zrozumieniem, bo tutaj mówi Biblia, że można nie rozróżnić i że ci, o których też czytamy w liście do Koryntian, mieli w tym czasie zwykły posiłek i nie odróżniali tego szczególnego posiłku od takiej zwykłej kolacji. A więc po pierwsze należy to odróżnić. Po drugie, chciałem tutaj dodać, że należy sprawdzić, zastanowić się, że można podejść do tego niegodnie ze względu na stan własnej duszy. I tutaj różne są zdania, ale generalnie chodzi o to, w jakim stanie, w jakim takim szczerym podejściu my wyglądamy przed Bogiem. Drodzy, czy Wieczerza Pańska jest czymś dla nadzwyczajnych chrześcijan, dla takich superbohaterów? Wielu to ludzi, kiedy tak szczerze popatrzy na siebie, powie, no nie, ja nie jestem godny. Dlatego też z pewnością Pan Jezus nie miał na myśli, kiedy mówił bierzcie i jedzcie, żebyśmy wstrzymywali się, patrząc na to, jak nędzni i słabi jesteśmy, lecz zwrócił nam uwagę, abyśmy przy tej okazji zastanowili się nad sobą, mieli taki czas refleksji i jeśli nasze życie wygląda nieodpowiednio, pozwolili Bogu pracować nad nami. Więcej jeszcze, drodzy, śmiem przypuszczać, że nie chodzi tu o super chrześcijan, ale o zwykłych ludzi, którzy będąc szczerzy, całkowicie szczerzy przed obliczem Pana Boga, pozwalają Bogu pracować nad swoim życiem. Wtedy jesteśmy godni przystąpić. Czym dla nas jest Wieczerza Pańska? Czym jest dla Ciebie? Czym jest dla Was jako wspólnoty? Biblia mówi tutaj, w tym miejscu, w tym liście do Koryntian, że spożywacie, schodzicie się jako zbór, mówi to list do Koryntian 11:20. Gdy się schodzicie w zborze, spożywacie Wieczerzę Pańską. Jest to czas, kiedy mamy swoje święto. Wcześniejszy rozdział 10 mówi, że na nasze święto, naszą Paschę został ofiarowany Chrystus, a więc to jest nasze święto, nasza Pascha, nasz czas, kiedy my wspominamy Chrystusa razem, wspólnie. I wcześniej jeszcze 5 rozdział tego samego listu głosi, że ten kielich i ten chleb mówi nam o tym, że jesteśmy jednością, zjednoczeni przed obliczem Pana Boga.
Można też cieszyć się i radować z tego indywidualnie, mówiąc, i to na pewno mówi nam sam Pan Jezus, kiedy w Ewangelii Świętego Łukasza mówi: to jest ciało moje, które się za was daje. Podobnie, gdy mówi o kielichu, mówi: to krew moja nowego przymierza, która się za was wylewa. Drodzy, czas Wieczerzy Pańskiej to czas, kiedy głosimy o śmierci Chrystusa i każdy z nas może w taki osobisty sposób skorzystać, przypomnieć sobie, że to za mnie, za nas Jezus Chrystus oddał swoje życie. Jesteśmy Mu za to bardzo wdzięczni. Jesteśmy dzisiaj gotowi wspomnieć Go, oddać Jemu chwałę, dziękczynienie, skłonić się przed tą doskonałą i prawdziwą ofiarą, jaką złożył na krzyżu Jezus Chrystus, Syn Boży, za nasze grzechy i dla naszego zbawienia. Ciekawi mnie, jak wy korzystacie z Wieczerzy Pańskiej. Może napiszecie o tym krótki komentarz pod tym filmem. Na ile ta uroczystość przybliża was do Boga, do Chrystusa, na ile pomaga wam w tym codziennym życiu zatrzymać się i tak szczerze i spokojnie popatrzeć jeszcze raz na to, co dokonał dla nas Jezus Chrystus. A co takiego dokonał? O tym chciałbym mówić w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.